Wydawnictwo MMIP zaprasza. Przygody psa Precla. Precel i nowi koledzy. Książka Marty Maj. Czyta Jakub Jamrozek, Polskie Radio. Cześć! Mam na imię Precel. Jestem małym brązowym kundelkiem i lubię nawiązywać nowe znajomości. Zarówno z ludźmi, jak i ze zwierzętami. Teraz właśnie o tym ci opowiem. Podczas spacerów z moimi opiekunami bardzo często spotykaliśmy inne psy. Były różne. Małe i duże, kudłate i z krótką sierścią, stare i młode.